Siema wszystkim, z tej strony Norris i witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, drugim już z serii Real Boxing. I dzisiaj kontynuacja przygód naszego Rockiego polskiego, ale mam dla was trochę smutną wiadomość, bo jak widzicie, mamy rekord 2-0-0, gdyż mój save po ostatnim nagraniu niestety uległ zniszczeniu. Nie będę wam opowiadał, jak to się stało, może kiedyś, bo to głupia historia z tego wyszła. Otóż stworzyłem nowego Rockiego, takie same spodenki, takie to samo jak tylko mieliśmy. I jak też mieliśmy w poprzednim odcinku powiedziałem, mamy w tym roku na początku tego zmierzyć się z niejakim Etanem, czyli Etan przypada jako kolejny. No nie mogłem odrobić tego, co wypracowaliśmy w poprzednim odcinku, dlatego trochę spędziłem czasu na siłowni. Walki kogutów. Lecimy dalej z naszą karierą. Naszym przeciwnikiem dzisiaj Etan. Zobaczmy, na co stać naszego wspaniałego przeciwnika Etana. Ciekawe, czy pokaże dzisiaj klasę jakąś. Chociaż ten. Dwie wygrane, dwa nokauty, 0 porażek, 0 remisów. Taki rekord wnosimy my. Pytanie, jaki rekord wnosi Etan?
This tremendous fight will be remembered for a long time.
O, 24 zwycięstwa, 17 porażek, 2 remisy. Doświadczony zawodnik, naprawdę. Jestem pod wrażeniem. Wielka Brytania. Walka.
Left.
Dobra, bronimy, bronimy.
Another hit lands.
Okej. Musimy Musimy bardzo dużo blokować tutaj ciosów, bo Ethan wykazuje się nawet dużą agresją, mógłbym powiedzieć. Ale myślę, że proste powinny załatwić sprawę. Proste sierpy, czasami podbródkowe. Pięknie się teraz naciął, pięknie. Ajajaj, dostajemy. No ale nos zakrwawiony już. Czy musimy wyczekać dobry moment? O Jezu, sorry za te lagi. Co jest, co jest, co jest, co jest, co jest, co jest? Już? Dobrze. Koniec, jest! A, pięknie wymierzyliśmy. Jaki zakrwawiony nos i twarz. Całe oko, zobaczcie. Nie no, nie dziwię się, że padł. Oklep zebrał. Przez ten jeden cios najbardziej to, na który się naciął, już mogło mu się zakrwawić trochę w głowie, ale nie, nie wstanie. Proszę bardzo, knockout w pierwszej rundzie. Otóż nie mówiłem wam, jaki mam plan. Plan na tą serię jest taki. Zdobyć wszystkie pasy mistrzowskie. Natomiast po zakończeniu po zdobyciu ostatniego pasa, skonfrontować się ze wszystkimi zawodnikami na większym dystansie czasowym. To już zobaczymy, jaki on będzie. Okej. Bardzo ważny promotor obserwował twój występ w trakcie ostatniej walki. Chce cię mieć wśród swoich najlepszych pięściarzy. Premia 500. Przyjmujemy oczywiście tą ofertę. Kolejnym naszym przeciwnikiem będzie Xiao Chang, z którym za chwilę powinniśmy się skonfrontować. Zobaczmy, jaki on jest. O, jak widać, Xiao to się nie wyróżnia zbytnio. Nie góruje nad nami, no bo statystyki mamy o niebo lepsze niż on. Sprawdźmy się z nim w walce. Zobaczmy, co nam zaprezentuje Xiao. W poprzedniej walce doszła nam kolejna wygrana przez knockout. To oczywiście mnie bardzo cieszy.
Ladies and gentlemen, please welcome both warriors standing in the ring, ready for the ultimate battle.
23-20. 6 KO. Nie jest aż tak bardzo nokautującym przeciwnikiem. Pięknie się naciął. Musimy uważać. Już nos rozkwaszony.
Another stunning hit.
Ajajaj. A ty.
Accurate punch.
Koniec. Kilkustrzałowy jest ten przeciwnik, kurde. Dlatego właśnie myślę, żeby ze wszystkimi potem się nie spróbować na większym dystansie czasowym. I oczywiście więcej rund.
Clean hit. Boom, he goes down.
O Jezu. <laughs> Pięknie, prosty wszedł.
Let's check 1,
No, podniesiesz się? Czy mogę sobie zaliczyć kolejny knockout?
7, 8.
Nie, jest!
The fight of the decade. This is what boxing should end.
Czwarte zwycięstwo przez knockout na naszym koncie. Mi się wydaje, że od poprzedniego odcinka są coraz bardziej zakrwawieni moi przeciwnicy. Okej. Zbliżamy się wielkimi krokami do naszej walki o pas mistrzowski. Troy Finch jest dzisiaj kolejnym naszym przeciwnikiem. Zobaczmy. Okej, Troy. Masz 34 zwycięstwa, 13 porażek i 15 zwycięstw przez knockout. Zaskakujące. Sprawdźmy się. Fajnie by było po raz kolejny wygrać z nim przez knockout. Natomiast ja już mówię na koniec, po tych wszystkich, jak będziemy walczyć ze wszystkimi innymi, to na większym dystansie czasowym będzie dużo trudniej wygrać oczywiście przez knockout.
Battle is about to start. Two fighters will throw their best punches to define who is the best one.
Musimy wypaść jak najlepiej, żeby przejść eliminację do walki do turnieju o mistrzowski pas. Ajajajajaj. Dobra, obronił to. Pięknie.
Another hit land.
Blokuj, blokuj, Rocky.
Left hook.
Nie możemy się dać. Pokażmy mu lepiej klasę i zaciętość,
Straight uppercut.
jaka jest naszym atutem.
Another stunning hit.
Już oczy zakrwawione. Dobra.
Right hook. Boom, he goes down.
Jest! Piekielny cios. Zobaczcie, jak to weszło.
Let's check this on the replay.
Piekielnie mocny cios. Kurde. Ciekawe, czy po tym stanie. W ogóle mikrofon tak działa. Wow. Koniec!
9.
Ha, ha, ha.
Unbelievable boxing experience.
Mamy knockout.
And the winner is...
Nasza postać lekko, lekko zakrwawiona. Natomiast
Yes.
nasz przeciwnik rozcięcie na rozcięciu. Ciekawe, ile będzie musiał chirurg go łatać.
Ileż zarobimy za tą walkę? No. Za tę walkę, moi kochani, zarobiliśmy 250, 225, powiedzmy, że dolców. Okej. Ile mamy w ogóle kasy? 2, tyle, tak? Okej. Myślę, że na razie zobaczymy, jak będzie wyglądał nasz kolejny przeciwnik. Taka sama szybkość. Wytrzymałość o 2% niższa, a o 4% niżej siły ma. Widzę, że to jest jakiś typ wojskowego pięściarza. No, spróbujemy się. Zobaczymy, co nasz przeciwnik o nazwie Ja ma nam do zaprezentowania. Jest i nasz Rocky. 5 zwycięstw przez nokaut, 0 porażek.
Tonight, two magnificent fighters collide.
Ja. Petrukin. O, proszę bardzo. Z tego co widać, może być kozak. Dobrze, dobrze, dobrze. Trochę też musimy uderzać naszym ciosami w korpus. Nie możemy ich tylko zbierać. Jej! Oszołomiliśmy go, koniec.
Here goes the replay.
Było totalne zniszczenie i. <laughs> To ilu doliczymy? Proszę bardzo, wstał. Mocna szczęka. Jeden z mocniejszych dzisiaj. Uciekać z narożnika, uciekaj z narożnika. Nie ma. Nie, nie klinczujemy dzisiaj. Tak jest. Jeszcze próbował swojej szansy w klinczu i przy uniku i oddać, ale niestety. Dla niego niestety, dla nas stety oczywiście. Posłaliśmy go po raz kolejny na deski. 3, 4, 5, 6, 7. Koniec! Koniec. Zwycięstwo przez nokaut jest nasze. Po raz kolejny.
Kto kolejny? Myślę, że zaraz będziemy musieli kończyć odcinek. Dzisiaj chciałbym zobaczyć, ilu nam zostało do dostania się do turnieju. Seth Holden. Myślę, że jeszcze dzisiaj z nim zawalczymy. Spróbujemy z nim wygrać. A po tym, z tego co widzę, już nikogo nie ma, także myślę, że w kolejnym odcinku będzie właśnie turniej mistrzowski. Seth Holden. Bardziej szybki od nas, szybszy od nas. No, patrzcie na te spodenki i na rękawice. Pierwszy rzut oka, tygrys. Nie sprawdziłem oczywiście, jaki ma bilans walk. Sprawdźmy to na szybko. W momencie, jak tylko kamera zostanie skierowana na niego. Mimo że to jest gra, bardzo mi się podobają te muzyki na wejścia, naprawdę.
Got a lot to prove, and only one will succeed tonight.
Bardzo fajne.
I'm sure we'll all witness a truly energizing
Stany Zjednoczone 41 zwycięstw, 12 porażek, 11 wygranych przez knockout. Proszę bardzo. Twardy zawodnik.
accurate punch.
Wow! Ostra wymiana ciosów.
Brilliant combination.
Naciął się na podbródkowe, ale nie może nas ponieść za bardzo. Bo nasz przeciwnik bardzo mocno bije. O Jezu, idziemy równo.
Clean hit.
Idziemy po prostu równo.
Another hit land.
Nie możemy dać się okładać. Jest!
Hit.
Pięknie.
Do that again.
Na szczękę. Nie możemy dać mu się okładać, bo naprawdę bije mocno, jak sami widzieliście. Dużo nam zjechał życia. Musimy na to bardzo uważać. Właśnie od tego jest blokowanie. Ale Rocky oczywiście pokazał znowu klasę. <laughs> Haha, polski Rocky. O!
Another stop knockdown.
O, Jezu, jaka masakra lewym prostym.
Let's check this on the replay.
Nie zdążył się, zdążył się ledwo podnieść i już skończył na deskach po raz kolejny. Ale coś mi się zdaje, że znowu jeszcze zobaczymy go naprzeciw siebie i wstanie. Nie, nie wstał. Koniec walki. Tak jest.
Fight of the decade.
Siódme zwycięstwo przed czasem.
And the winner is...
Trochę wargi zakrwawione. Ale najważniejsze, że zwycięski.
This totally deserved.
Mordercze boje są tutaj toczone.
Rocky Balboa po raz kolejny schodzi oczywiście z ringu zwycięsko. Tutaj to jest pikuś. Zobaczymy, co będzie, jeśli chodzi o... Tak jest. Walki kogutów. Klasyfikacja. Finał. Eliminacje do półfinałów dzisiaj za nami. Także. Ile mamy kasy? No, trochę mamy. Także ja bym sobie dziś między odcinkami strzelił trochę treningu. Zobaczymy, jak to wyjdzie nam z tymi procentami. Mam nadzieję, że dobrze to wszystko wyjdzie i w kolejnym odcinku widzimy się już w walce o pas mistrza kogutów. Potem starcie mistrzów i legendy boksu. Słuchajcie, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, trzymajcie się i też trzymajcie kciuki.